Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
Gdy śledziłem, uczyłem się nasze przeszłe dzieje, a niestety są to dzieje naszej narodowej głupoty, to wściekłość brała, dlaczego tak się działo? I człowiek no, trochę naiwnie wówczas myślał, ale w dalszym ciągu jednak to podtrzymuje. Gdybyśmy wtedy byli, gdybyśmy mieli na tyle sił, mogli inaczej zrobić, wcale nie mogli, nie musielibyśmy ćwiczyć aż tego typu tragedii, jakie w przeszłych dziełach nas dotknęły. Niestety zbliża się dziewiątego czerwca i mam, jest prawdopodobieństwo, ale graniczące z pewnością, iż dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wyborach do Parlamentu Europejskiego dopiszemy kolejną kartę dziejów naszej narodowej głupoty, ale i nawet, i nawet, nie tylko nawet, bo zawsze głupota graniczyła tutaj zdradą i zdrady narodowej, bo wybierzemy pięćdziesięciu trzech parlamentarzystów naszych, naszej polskiej delegacji do Parlamentu Europejskiego. I nie wierzę, że choćby jeden lub jedna wśród tej całej delegacji znajdzie się z parlamentarzystów, osób, którzy na poziomie Parlamentu Europejskiego powiedzą, że konflikt z Federacją Rosyjską, Republiką Białoruską nie leży w interesie nas, Europy, nie leży w interesie państwa polskiego, że stawianie się po stronie Ukrainy jako sojusznik w wojnie określonej zdecydowanie, bo jest konflikt pomiędzy Ukrainą a Federacją Rosyjską, czyli stawianie się po stronie Ukrainy automatycznie czyni nas przeciwnika, wroga w stosunku do Federacji Rosyjskiej. Nie znajdzie się tego typu parlamentarzysta. Teraz ktoś powie, no ale może to <laughs> zbliżają się, nie wiem, jest lato, zbliżają się jakieś tam wakacje, nigdy tego za bardzo nie rozumiałem, jest ciepło, przyjemnie i tak dalej, że mało to państwa dotyczy. Nie, kochani. To dotyczy nas wszystkich i dzisiaj bardzo konkretnie sobie o tym jak zwykle powiemy, natomiast to nie będzie wina tych pięćdziesięciu trzech europarlamentarzystów. Wy jesteście winni. Ci, którzy głosują, ale szczególnie ci, którzy nie zagłosowali. Bo był czas, był czas, że można było przygotować, bo żeby kogoś wybierać, to najpierw sobie przygotuj, kogo masz wybrać. Bo jeśli nie przygotujesz, nie zbierzesz podpisów, nie kandydujesz, nie stworzysz listy, No to wrogowie Rzeczpospolitej, zdrajcy, przygotują ci te listy, które pod, przy urnie będziesz musiał wybierać. Powtarzam, a jeśli nie wybierasz, to jeszcze podwójnie jesteś grzeszny, podwójnie jesteś, jak to mówię, hołotą, gorszym sortem i udajesz Pana, że ty nie masz czego do wyboru. No, kochani, jest to najgorszy typ, gatunek Polaka i obywatela, któremu wszystko wisi i który udaje, że jest świętym. Niestety, <clears throat> niestety to się, to się dzieje, to się stanie. I teraz dla tych wszystkich, którzy szczególnie wierzą w, te, w tego typu, w to państwo, w ten sposób ustalone, te władze, obojętnie PiSy, P O, obojętnie jaka formacja polityczna, Konfederacja, to nie ma znaczenia. Skoro, dlaczego nie zdajecie sobie sprawy z powagi sytuacji? Skoro i mm, na naszym kanale na Facebooku znajdziecie link do wywiadu z Jeffreyem Sachsem. Pan Tucker Carlson to jest ten dziennikarz amerykański, który zrobił wywiad taki nośny z panem prezydentem Federacji Rosyjskiej Władimirem Putinem. I ten Jeffrey Sachs to ten fundament polskiej patologii, ojciec chrzestny tejżeż patologii i twórca naszego pana Balcerowicza na początku lat dziewięćdziesiątych. Bardzo zresztą mądry człowiek w, w układzie swoich interesów, bo polityka jest, no nie, nie zna sentymentów, jest to gra interesów, nie ma tu miłosierdzia, jeńców się nie bierze. <clears throat> I dzisiaj w tym wywiadzie on wyraźnie mówi, w jaki sposób doszło do wojny na Ukrainie, kto ją sprowokował, kto jest winien. Oczywiście on obarcza zdecydowanie Zachód i Stany Zjednoczone. Ja wiem, że wy chcecie żyć w tej propagandzie, że wam jest miło, zagłuszacie, czyli uszy napychacie bawełną, żeby nie słyszeć głosu rzeczywistości. Tylko że to się oczywiście źle, źle bardzo skończy. No, państwa powinno to też e, przekonywać. No, my nie przekonamy,
Войны и, по сути,
Crimea,
to może wasi.
является объектом нынешней войны, находится в Севастополе с тысяча семьсот восемьдесят третьего года.
in, in a way is the object of this war in Sevastopol, has been there since seven eighty.
И теперь Путину говорят: о, НАТО сюда приходит.
And now Putin's saying, oh, NATO's gonna walk in?
Черт возьми, нет.
Hell no. And so they organize this referendum of the this Russian region, and there's overwhelming support.
И вот Россия организует референдум. Это российский регион и поддержка подавляющая.
We'll stay with Russia, thank you, not with this new post-coup government.
Мы с Россией, спасибо, а не с вашим новым правительством, возникшим в результате
An outbreak
Okej.
государственного переворота.
uh, breaks out in
В восточных
On wyraźnie W ciągu dwudziestu paru minut. Oczywiście my na naszym kanale nie mamy czasu e, tłumaczyć, ale prosiłem, kochani, weźcie, przetłumaczcie, bo to słowa jak Ewangelia. One wszystko wam opisują i zadają kłam dziewięćdziesiąt kilka procent tej propagandy, która jest w internecie, która jest w tych tak zwanych mass mediach, bo generalnie wszystko idzie w jednym kierunku. Manipulacja, szczególnie właśnie w internecie, w sieci, jest, jeszcze powtarzam, kolejny raz wam powtórzę, głębsza niż nawet w mediach tak zwanych konwencjonalnych. I będziecie mieli obraz prawdziwej rzeczywistości. Ale żeby zrównoważyć, dam wypowiedź z no, jątrzycieli polskich i Witold Jurasz to jest taki podstawowy jątrzyciel Rzeczpospolitej Polskiej, który łącznie z tymi europosłami, z politykami, ekspertami, generałami poprowadził nas na wojnę, bo my już jesteśmy w fazie wojny, to co, to co mówiłem wcześniej, szczególnie konfliktu granicznego z Republiką Białoruską, zaraz o tym powiemy. A tu ważna jest wypowiedź.
Stosunku do Rosji taką, jak ona jest dzisiaj, do zimnej nienawiści, podkreślam zimnej, a nie gorącej. Zimnej to znaczy takiej, po której ciarki przechodzą. Zimna nienawiść jest właściwa, pożądana. Zimna nienawiść jest swego rodzaju szczepionką. A każdy, a są tacy w Polsce, którzy nie wiedzą, gdzie tutaj jest dobro, gdzie jest zło, to jest po prostu człowiek, któremu naprawdę splunąć w twarz to byłoby zbytni wyraz taktu w stosunku do takich ludzi. To jest coś niebywałego.
Rosjanie
Jasne. Słyszycie, kochani, jestem polskim politykiem, ale u mnie nie ma nienawiści do żadnej nacji. Szanuję każdą flagę, tam gdzie flaga winna być. Stanów Zjednoczonych, Ukrainy, Niemiec, Francji, Federacji Rosyjskiej. Nigdy nie znieważę flagi obcego państwa. Oczywiście, jeżeli to jest flaga w określonym miejscu, zgodnie z prawem. A jeżeli ktoś macha czymś na zasadzie, nie wiem, chorągiewki, szmatki, to jest zupełnie inna kwestia. To jest kwestia zasad polskości i kultury. Natomiast słyszycie, jak gdyby, przecież to jest wasz przedstawiciel. Tego typu, tego typu ludzie, jątrzyciel. On wzywa do zimnej tak zwanej nienawiści. Oni tylko to potrafią. On będzie pluł w twarz takim osobom jak ja, jak my, za to, że Rozumiemy rzeczywistość. Za to, że przeciwdziałamy tego typu zbrodniczej działalności, jaką on prowadzi i mu podobni. To są zbrodniarze narodowi, którzy kolejny raz mordują państwo polskie, którzy kolejny raz występują przeciwko nam Polakom. Ale nie dziwcie się. To dzięki wam oni się znajdują tutaj, oni rządzą w tym państwie, oni dziewiątego czerwca dzięki wam zostaną wybrani. Wy w pełni wyraziliście na to zgodę. Zginął polski żołnierz, to znaczy zmarł w szpitalu tutaj w <clears throat> Hajnówce w obronie granicy, ale zginął polski żołnierz na służbie. I teraz, i zobaczcie, wszyscy płaczą nad tym żołnierzem. A dlaczego on się tam znalazł? Dlaczego ten polski żołnierz zginął na granicy polsko-białoruskiej? Kto go wysłał? Z jakich przyczyn? Więc po pierwsze, ostatnim, przedostatni materiał. Szykują nam konflikt graniczny z wymianą ognia na granicy polsko-białoruskiej. Wykonają to polskie władze przy akceptacji was jako narodu i w interesie Stanów Zjednoczonych i takiego kolejnego etapu wojny, jako używanego, my jako Polacy my jesteśmy używanym narzędziem nacisku na Federację Rosyjską. Przygotowują, to jest jedna z ofiar, będą kolejne ofiary. I jeszcze raz zadajmy sobie pytanie, dlaczego w ogóle na tej granicy znalazł się ten żołnierz? I teraz nie bierzemy przyczyn politycznych, tylko stan rzeczy. Żołnierze, polscy żołnierze nie są szkoleni, nie są przygotowani. Żołnierz na tej granicy nie jest od działań pacyfikacyjnych, działań policyjnych i terrorystycznych, bo mamy z takimi działaniami tam do czynienia. Żołnierz jest przeszkolony od tego, żeby bronić granicy, a jego narzędziem jest umiejętności, broń wszelkiego typu i jej użycie. I po to są żołnierze. Kto więc przez dwa lata, obecnie, poprzedni rząd obecny, to są osoby odpowiedzialne za śmierć tego żołnierza i w przyszłości za to, co politycznie robią, następnych ofiar, chyba nie tylko żołnierzy. <clears throat> Nigdy do takich działań Armia Rzeczpospolitej Polskiej do tego typu działań nie powinna być użyta. Oczywiście jak będzie wymiana, politycy zdecydują, niedługo będzie wymiana ognia Na granicy polsko-białoruskiej pomiędzy Białorusinami a Polakami. No oczywiście, wtedy żołnierze od tego są. Ale oni wiedzą, co mają robić i są do tego przygotowani. Działania policyjne, terrorystyczne zupełnie inaczej są prowadzone i powinni znajdować się zupełnie inni ludzie, skoro, skoro politycy wyście za wolą społeczeństwa zdecydowaliście, że to dzieje się na granicy. Teraz, co się dzieje na granicy? Może szybko poprzez pryzmat yy, po śmierci żołnierza, pana ministra spraw zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej, pana Sikorskiego. Pan Sikorski wezwał chargé d'affaires Republiki Białoruskiej i wręczył notę celem ścigania tego bandyty zbrodniarza, który de facto zabił przecież polskiego żołnierza. Oczywiście najpierw zranił, ale na skutek ran polski żołnierz zmarł. To prawda, tak powinno postępować. I teraz jest tak. A słuchajcie, panie Sikorski, a pan Azarow Aleksander, bandyta, terrorysta białoruski, który chodzi tu po polskich mediach, spotyka się i utrzymujecie go ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych, między innymi na Saskiej Kępie. Dlaczego nie wydajecie stronie białoruskiej, a wyroki ten człowiek dostał? Dlaczego zdrajca, kolejny bandyta, pan Paweł Łatuszka, jest tu finansowany przez, ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych, przez pana, panie ministrze, yy, także terrorysta, ekstremista, ponieważ on prowadzi różnego typu ośrodki terrorystyczne, tych ludzi, którzy będą siłą obalać władzę na terenie Republiki Białoruskiej, a wy ich utrzymujecie. I dzisiaj robisz sobie taką kpinę, człowieku, że strona białoruska ma prawo moralne lub będzie zainteresowana wydawaniem zbrodniarzy, którzy zabijają Polaków, tak? Jest to niemożliwe. No, nie wiem, jak się strona białoruska zachowa, ale każdy logiczny człowiek, ja jestem polskim politykiem, jako polityk, <laughs> nie, nie jest to możliwe. Adekwatne są, są działania. Więc gracie dzisiaj Polakami. Manipulujecie opinię publiczną, która płaci już krwią za to. I teraz, a w ogóle dlaczego ten jest konflikt? Zastanówcie się raz kolejny. Raz kolejny. Bo to jest kolejna manipulacja. Jeśli państwo chcecie w to wierzyć, wierzcie. Ale naprawdę kładziecie swoje głowy pod topór. Dlaczego jest ten konflikt? Pol- Rzeczpospolita Polska wypowiedziała wojnę gospodarczą sankcjami. Nikt tyle nie szczuł sankcjami na te, w stosunku do sąsiada Republiki Białoruskiej, co władze Rzeczpospolitej Polskiej, kolejne rządy. Tak czy nie? Wszyscy wiedzą, że tak.
Utrzymujecie rząd na uchodźstwie. Antyrząd białoruski. Nie uznajecie władz. Dla was nie ma tam prezydenta. W dwa tysiące dwudziestym roku robiliście rewolucję. Służbami, z innymi i tak dalej. Wy obalaliście władzę, wmieszaliście w sprawy sąsiedniego państwa, zaczęliście tworzyć alternatywną tam władzę i wspomagaliście działania obalające legalną władzę. W ogóle wtrąciliście się w sprawy sąsiada obcego państwa, tak? No chyba to... No nie da się temu zaprzeczyć. No nie jesteście w stanie temu zaprzeczyć, tak? Szkolicie terrorystów białoruskich. Tutaj, na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, kilka ośrodków. Utrzymujecie ich. Oni tu są legalnie, chodzą, kpią sobie z wszystkiego. Tak czy nie? Utrzymujecie alternatywne władze. Nawet gdzieś tam chyba w ostatnim czasie oni parlament powołali <laughs> białoruski niezależny. sześć tysięcy, sześć tysięcy chyba ileś osób głosowało, jakieś swoje zgromadzenie to narodowe. No groteska i fikcja, ale bardzo niebezpieczna. My jako Polacy za to płacimy. Naród płaci. Ofiary są i będą. Gospodarczo płacimy. Wy rujnujecie, wchodząc w wojnę z Federacją Rosyjską, z Republiką Białoruską, rujnujecie polskie gospodarstwo, go, gospodarkę narodową, rujnujecie życie Polaków. Do was to dociera? Ja wiem, że macie przyzwolenie Polaków, to tak, to, to ja to rozumiem na to. Tak, oczywiście macie przyzwolenie. Ale musicie zdawać sobie skutki z tego. W którymś momencie Polacy się zorientują. Doprowadzicie do katastrofy, a jednocześnie do gniewu ludu. Tu oczywiście żadnych rewolucji nie będzie, bo my nie potrafimy tego zrobić. To nie jest, nigdy nam nie wyszło. Zostawcie więc jakieś siły, obalanie, bunty w wojsku, zostawcie to. Macie szanse polityczne. Zresztą my zawsze nakłaniamy, prosimy, mówimy, z których nie korzystacie. Ale nieszczęścia i tragedie doprowadzicie do tego. W związku z tym chyba jasnym jest, jakie są prawdziwe przyczyny tego, co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej. Oczywiście po wyborach w poniedziałek i te strefy, i dalej będziecie, wiem, że utrzymywać wojsko, dacie możliwości właśnie użycia broni po to, żeby spowodować gorący konflikt, wymianę ognia pomiędzy Polakami a Białorusinami. I tam naprawdę będzie bardzo niebezpiecznie, bo to jest właśnie celem waszej działalności. Zresztą to jest ewidentne, to, to po prostu widać. E, Dwa dni temu byliśmy na, na spotkaniu u pana Chargé d'Affaires Republiki Białoruskiej, pana Aleksieja Pankratenko. Zresztą tutaj proszę, jest nasze zdjęcie. Proszę się tam lekko nie dziwić. Tu kwestia proporcji wzrostu. Przypominam, że i pan Chargé d'Affaires, pan ambasador i wiceprzewodniczący to są dwumetrowcy. Tak. Więc, więc ja sto siedemdziesiąt sześć, no to tak widać proporcje, ale przejdźmy do, do bardzo rzeczy konkretnych. Oczywiście rozmawialiśmy, kochani, o tym, że podpisujemy porozumienie jako, mamy już to, tak? Jako partia polityczna Front. Jedna z osiemdziesięciu kilku działających obecnie na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Poprzednio było dwa tysiące, później czterysta. Zobaczcie, jak demokracja zredukowała. Oczywiście porządek trzeba zrobić, zgadzam się z tym. Natomiast obojętnie jakie były delikatne błędy, niedociągnięcia, partie są polikwidowane. Mamy osiemdziesiąt, osiemdziesiąt kilka formacji politycznych na terenie Rzeczpospolitej obecnie Polskiej. Pan ambasador Chargé d'Affaires podziękował za jedną rzecz. Za to, że jesteśmy jedynym kanałem politycznym, takim, który utrzymywany jest pomiędzy Republiką Białoruską a Rzeczpospolitą Polską. Ponieważ nie ma żadnych innych partii politycznych, które normalnie kanałami politycznymi, działalnością polityczną, współpracą polityczną mają, chciałyby i mają odwagę współpracować. Nas to bardzo cieszy. Jednocześnie, a podpisujemy właśnie porozumienie z tą Partią Liberalno-Demokratyczną Republiki Białoruś, to jest my zaszczycimy Białoruś, Białoruś, my obronimy Białoruś, to jest zawołanie Oleg Hajdukiewicz, Gajdukiewicz po w języku białoruskim. Dawny stary polski ród Hajdukiewiczów jest szefem tej, tej partii politycznej. Jednocześnie, jednocześnie ona skupia przedsiębiorców białoruskich. No zresztą charakterologicznie osoba <laughs> bardzo, bardzo podobna do nas, ma energię i tak dalej. Bardzo, bardzo z tego się cieszymy. Dwie strony przygotowujemy wspólne uzgodnienia naszej umowy. Dziękujemy panu Chargé d'Affaires za, za pomoc, za współpracę w tym, w tym zakresie.
Pan ambasador mówi wyraźnie to, co powiedziałem wcześniej. Jesteśmy tym jedynym kanałem. Wybierzecie dziewiątego czerwca europarlamentarzystów. Macie parlamentarzystów w Parlamencie Narodowym. Posłów. czterystu coś tam, sześćdziesięciu, nie wiem już nawet ilu. Nie ma znaczenia. Ale jednego nawet nie ma. Dlaczego żaden z nich? Macie wicemarszałków. Bosak jest posłem z Podlasia, wicemarszałkiem Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Tam stoły negocjacyjne do dyskusji na terenie Republiki Białoruś w Mińsku czekają. W Warszawie nie czekają, bo sami wiecie, żeście polityków białoruskich obłożyli sankcjami. Wy się boicie. Tam czekają w każdej chwili. Oczywiście z panem ambasadorem żeśmy rozmawiali. Czekają do... No to wiecznie czekać nie będą. Ale jeszcze czekają. No i pan ambasador sam zauważył. Do momentu, aż przekroczymy pewne granice. Zostaną naruszone punkty krytyczne. A tak naprawdę przyjdzie, nasze działania doprowadzą do tego, że nie będzie już przestrzeni, możliwości do dialogu, rozmowy, a pozostanie tylko różnego typu formy wojny i konfliktów. Zadajcie sobie sami pytanie, czy agresorem w tym układzie jest Republika Białoruska? Czy agresorem są polscy politycy, a przez to państwo polskie, no i my, czy nam się chce, czy się nie chce, jako odpowiedzialni za naród i państwo, my jako Polacy, my naród. Czy my nie jesteśmy w tym wypadku, zobaczcie, agresorem? Więc no, stan rzeczy wygląda dosyć, jak widzicie, kochani, dosyć groźnie, niepokojąco. Oczywiście w Parlamencie Europejskim znajdą się siły, które będą rozładowywać to, te napięcia i to jest jedyna na tym poziomie nadzieja, ale pozostała nadzieja to jest, kochani, was, w waszym myśleniu, waszej działalności, waszej zrozumieniu wagi, powagi działalności politycznej i polityki. W tym, żebyście zrozumieli, potrafili sami zdefiniować, skąd wasze nieszczęścia, te przyszłe, bo te jeszcze na razie to nie są problemowe, wezmą się i biorą. Żebyście mieli właściwą orientację i identyfikację, a później jest tylko proste do przekierowania swoich wektorów, swojej działalności, swoich kroków i, i wszystko jest jeszcze możliwe. Cały czas i zarówno ze strony Federacji Rosyjskiej, jak i ze strony Republiki Białoruskiej cały czas jest oczekiwanie, że do tych najgorszych rzeczy nie musi dojść. A w ostatniej wizycie, jak był prezydent Federacji Rosyjskiej na terenie Republiki Białoruskiej, pana prezydenta Aleksandra Łukaszenki, pan prezydent Aleksander Łukaszenka wyraźnie wskazał na te problemy, które, które tutaj też podnośli, podniosłem, podnosiliśmy i wskazał, że między innymi polska strona przygotowuje jakieś tam pułki, które mają obalić władzę na terenie Republiki Białoruskiej. To nie jest coś, co jest obojętne. To nie jest coś, co Państwo możecie sobie traktować jako żart. To są naprawdę kolejne akty agresji państwa polskiego w stosunku do sąsiada. Oczywiście można udawać, że ktoś tam nas obroni, że NATO, że ktoś zapomni, że to są tylko żarty, a później sobie podamy ręce, czy, czy że to my, my wygramy. Można, nie, można nawoływać do zimnej nienawiści. Pierwszy raz to słyszę. Zresztą to nie jest jedyny, jedyny człowiek, który, który w ten sposób można kneblować usta, zamykać tym politykom, którzy jeszcze mają odwagę, którzy jeszcze nie stracili głowy, żeby uczestniczyć w tym szaleństwie. Natomiast powtarzam jeszcze raz, skutki tego będą opłakane, ale szansa jest w tym, że w dalszym ciągu jeszcze jest przestrzeń do dialogu, dyskusji i nie musi być tych ofiar. Mądrości naszej nie musimy okupywać naszą krwią.